Cześć, z tej strony Agata z Alterity. Witaj ponownie na kanale. Dziś pokażę Ci, jak w sposób automatyczny dostosować szerokość kolumn w arkuszu Excel. Otwierając arkusz Excel, zacznij pisać tekst w dowolnej kolumnie. Jeżeli tekst wpisywany do komórki jest dłuższy niż szerokość kolumny, możesz dostosować jej szerokość. Wystarczy, że najedziesz kursorem na linię między kolumnami i klikniesz dwa razy myszą. Możesz to zautomatyzować. Kliknij prawym klawiszem na arkusz, a następnie wybierz opcję Wyświetl kod. Wybierz opcję Worksheet, a następnie wpisz istniejący kod Cells Entire Column AutoFit. Teraz wpisując dowolny tekst w komórkę arkusza Excel po naciśnięciu Enter, szerokość kolumny dostosuje się automatycznie do ilości wpisanego tekstu do komórki. Należy pamiętać, że arkusz Excel powinien być zapisany jako skoroszyt programu Excel z obsługą Mac. W tym celu wejdź w zakładkę Plik, Zapisz jako, wybierz miejsce docelowe na dysku, gdzie ma być zapisany arkusz Excel, a następnie wybierz opcję Zapisz jako typ i w tym miejscu należy wybrać skoroszyt programu Excel z obsługą Mac. Gotowe! Excel nie jest taki straszny. Niby to drobna automatyzacja, ale uwierz mi, jeżeli na co dzień pracujesz z dużą ilością tabel, kolumn, taka automatyzacja pliku na pewno usprawni Twoją pracę. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Napisz w komentarzu, jakie funkcje Excela sprawiają Ci problem, jak możemy Ci pomóc. Na naszym kanale YouTube bardzo chętnie dzielimy się wiedzą. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami na naszym kanale. Cześć!